Siemanko, ziomale, ja jestem xnif, to jest kolejny odcinek Minecraft, dzisiaj gramy w Real Life'a na serwerze mcsurvi. To jest serwer non-premium, ale na tym. Jeszcze jest na krainie MC, ale tam, nie wiem, ktoś mi ukradł kota albo cokolwiek. Nieważne. I dzisiaj ze mną jest Stasiek.
Siema!
Ty tam Lord Ciasteczko, jak tam już chcesz się nazywać, ja już nie wiem.
Zasiał.
Dobra, no to Stasia, o Jezus Maria. Dobra, idziemy, wyrobimy sobie <laughs> dowód. Dowód sobie wyrobimy. Ratusz 2.
Tak, Wiesław.
O ty, można usiąść, jak fajnie.
Kurde, co to jest?
Dobra, płeć chłopak.
No, super!
Ile mam lat? Wiecie co, ja bym sobie dał jak najmniej, 12, o nie. Dobra, gdzie jest no...
8 na... Weź sobie 19.
Już wszyscy wiedzą, jak się nazywam, więc nie będę ukrywał. O, jest Norbert. I nazwisko. Jest Dąbrowski!
Ile mamy? Jest Dąbrowski, no brawo, ja sobie to wziąłem.
No to dobrze.
W porządku. O kurde, zachorowałem.
Ale nie ma nawet żadnego na B.
A, zachorowałem do szpitala!
To niedobrze. Ej, jest Grabowski!
Szpital!
Ej, stary, jest Grabowski.
<laughs> Grabowski to nie za bardzo go lubisz. Kurde, dedam!
A dobra, niech tam.
Stary! Do lekarza!
Co do lekarza? Ty, Lewandowski jest nawet.
Bo ja kurde...
Kowalczyk. Dobra, nazwisko.
O ja, no nie, mam dwa sy.
Ja będę, kurde.
BD, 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 no kurde, no.
Będę Krawczyk. Jestem, <laughs> no, Krawczyk.
Klawczyk? O, jakie śmieszne, że...
Rodzina 500+, o ty! Tutaj funkcjonuje rodzina 500+. I tam też wszędzie plakaty 500+. <laughs> Mieszkaniec. Bo nie mogę chyba...
O, to ja sobie kupuję.
A, dobra.
Ty kupię sobie pierścionek zaręczynowy.
Po co ci? Boże.
Nie, no nie, nie będę miał żony na tym.
Dobra, ja idę do kopalni coś zarobić, człowieku, bo tu trzeba coś zarobić.
Ale bo nie...
Najwyższa skuteczność.
A ja kurde nie wiem, gdzie praca. Ła! Gdzie ty jesteś?
O, urząd pracy, właśnie, urząd pracy. Ja chcę do urzędu... Dobra, nie będę się tam marnował tego. Okej, bezrobotny, urząd pracy, pracownik, urząd pracy, dobra, siadamy sobie i dzień dobry, gitara się ma, proszę pana.
Apteka!
Ja chcę być, nie, na pewno nie śmieciarzem, rybak też nie, stajenny, nie.
Norbert na obiad.
Ale mama, ja nagrywam.
Dobrze, więc wracamy po cięciu. Okej, ziomeczki, jesteśmy już po cięciu. Ja zjadłem obiad. Jak chcecie się dowiedzieć, co było na obiad, to piszcie w komentarzach. Dobra. A my sobie wybierzemy pracę. Policjant. O, to było ciekawe.
Dobra, poczekaj tam w... Nie wiem, sorry. Dobra, poczekaj tam po prostu, to zbierzemy sobie, to ja biegam po prostu...
Poczekaj. Likwidację złodziei lub podpalaczy, a dostawca. Świeżego mięsa do restauracji. No spoko. Strażak. Zagaszenie pożarów i... Aha, dobra.
Kurde, ja tutaj mam już slowa, bo mam za mało tego HP.
Aha, czyli można opuścić pracę.
A! Złodziej! Podpalacz! Podpalacz za mną, stary! Podpalacz!
Podpalacz?
Podpalacz za mną!
Gdzie jesteś?
Jestem w chałupach! Dobra, czekaj, idę do Castoramy! Dobra, już mnie nie goni.
Gdzie? Do Castoramy?
Nieważne.
To jest w ogóle Castorama?
No jest? Jest!
Ej, dobra, to ja szybko wezmę policjanta i tego. I go upierniczymy.
Dawaj zupkę! Tam jest! Tam jest kawiarnia! Po zupkę! Zupkę chcę!
No!
O!
Nie drzyj się.
Siema! Siema,
Nie drzyj się.
O! Coś się zaczęło dziać.
Cieszę się. Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Czekaj na mnie.
Jest złodziej.
Ja jestem przy maku.
Mam złodzieja w ogóle.
Dawaj zupę! Dawaj zupę, Duniu! Ty, przechodny mieszczanie! Dobra, jest.
Co? <laughs> Jest. Wiesz
Ale pocisk!
jakie skojarzenie?
Ale pocisk, co?
Przechodny mieszczanie. Jezu, ile złodziei tu jest.
Przechodni mieszczanie. Ale gdzie ty jesteś? To ja się zatrudnię jako policjant.
Ale to jest strasznie mało ty, strasznie mało dużo, znaczy tego, zarabia się kasy za to.
A gdzie? No to gdzie ty jesteś?
Ja sobie muszę miecz kupić. O, 11 teraz, bo to losowo jest, no tam słabe. Ty. A gdzie się kupuje ten?
Nie, może sobie zobaczymy jak ten. Jak prawo jazdy. Ty, noc tu jest. <laughs> I posiadasz... Aha, bo ja muszę mieć dowód. Dobra. Czyli trzeba uzbierać 300 tysięcy. No, 300. Czy ja mogę wsiąść do...
To ja policjant! Policjant!
Gdzie?
Ale to strasznie długo na tym serwie.
Co nas strasznie drogo.
O, widzę cię chyba.
Gdzie jesteś? W ogóle tam jest kucyk jakiś.
Nie.
What? Jadę na kucyku!
A, wiem, gdzie jesteś, czekaj.
Jej! Jadę na kucyku!
A gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Ja jestem w Castoramie! Nikomu nie
Super, a ja jadę na kucyku. <laughs> Nie mam siodła. I on się zbugował.
Super,
Mogę go bić!
O, pan złodziejek.
Tak? Je masz złodzieja?
A nie, to panek z podpalaczek nie bić.
O, właśnie, ja tu widzę w ogóle podpalacza. On ma szczęśliwo.
Nie. Ty, przechodniu, przechodniu.
O ty!
Kurde, nie mogę ugasić pożaru.
On ma antynoka! Podpalacz ma antynoka! Przynajmniej się nie palę. Muszę to ugasić. Strażak! Strażaka wezwijcie!
Ty jesteś strażak.
Strażak sam! <laughs>
Strażak sam.
O, jest podpalacz.
A gdzie ty jesteś? Gitara siema.
Nie, no ty przy turystycznym, wiesz, na spawnie, przy, jak jesteś, to jest taki turystyczny. Ale dobra, już ten, już go zabiłem. Podpalacze mają antynoka.
A dobra, to jesteś po turystycznym. Czekaj na zasiłek, bo zasiłek ci daje stówę za darmuchę.
No dobra, ale...
O, kogoś tam bije złodziej. Pomogę ci, ja jestem policjant.
Ale co ile dostajesz? Co 20 minut. Tam to człowieku, ja nie będę tyle czekał.
Co 30 minut.
No ja mam co 19 teraz.
No ja też mam.
O ty! Skończyła mi się siekiera. Gdzie ja kupię siekierę? Albo miecz przynajmniej jakiś. No, przecież ja zabijam kilofem teraz tego podpalacza.
Jej, zarobiłem.
No. Ja bym sobie najpierw... O, już mam 200, jeszcze 100. <clears throat> Not good, not good. A jakie są kity?
A ile się zarabia za... Ile się zarabia za zabicie złodzieja?
To jest Jubiler klient.
Kurde, ja nic za to... Dobra, gdzie jesteś?
Pięknie, po prostu na świecie nic nie ma.
Dobra, gdzie jesteś teraz?
No, przy aptece teraz. Farmaceutka.
A co ty tu kupujesz?
Ja nie mogę. No, w sumie to nic, no bo mi niepotrzebne.
Tylko błagam cię, słuchaj.
Ty, kanały są.
Ty, no brawo! Wbiłeś do kanału serio.
Bo kurde, ja pierwszy raz tutaj gram. Fast food. Właśnie. Chociaż nie, w sumie mam jeszcze to mięso. Ale frytki są, są burgery i są hot dogi.
Jesteś w fast foodzie?
Zarobiste. Szybki banan, Jezu.
Jesteś w fast foodzie?
Co?
Jesteś w fast foodzie?
No, przed chwilą byłem. Teraz jestem w banku.
Gdzie się polazłeś?
Teraz jestem w banku i sobie wszystkie moje pieniądze prześlę do banku.
To jest bank? Tak, to jest bank! Idź! Znalazłem cię!
Super.
Wiem. Hajs wypłacę. Daj trochę. Daj trochę hajsu.
Czego?
Hajsu.
A w życiu, zarób se. Ja na dowód zbieram.
Dobra.
Ja mam dwa kasy teraz, ale w banku mam 200.
A ja mam 0 kasy.
No to popracuj trochę, ja będę tych. Kurna, gdzie jej kupić? No. Gdzie kupić jakąkolwiek zbroję, znaczy no, nie zbroję. Cholera. No co to jest? Co to jest? Restauracja. To czemu to się pali? What? Ej, to jest pożar w ogóle restauracji. Czemu żaden strażak nie przylazł tutaj i nie ugasił?
No wiem.
No co za... Nieważne.
Świnia.
No, kościelny. Hola amigo, Ave Maria. Ej, co ja mogę u nich zrobić? Ministranci jest i ksiądz. Dawno nie widziałem cię w spowiedzi. Idź w pokoju w imię Ojca i Ducha Świętego. To on się umie normalnie żegnać. Brawo księdzu. Brawo. A gdzie jest spowiedź?
Kurde, ja ginę!
O, ja mogę iść do spowiedzi w ogóle.
Stary, ja...
Nie mogę. Ale słabe. O właśnie, pomoc sobie wezmę. Ogarniamy sobie dzisiaj, kurde. Informacje. Informacje. O jest. Oha.
No dobrze, tylko ja muszę znaleźć sklep z bro. O ty, złodziej. Oni mają miecze, ja nie mam. Nie, oni siekierą to robią. Nie mieczem, no. Kurde. Potrzebuję miecza.
Ale ja zaraz dednę.
Czemu?
No bo nie mam hajsu, ani nie mam nic.
Jak to nie masz nic? To wpisz sobie kit gracz.
Kod wpisałem.
Są w ogóle domy.
No są.
Można kupić dom.
Jest, dostałem HP i w ogóle wszystko.
No, cieszę się.
Dzięki.
Kurna.
Siekierka.
Gdzie się kupuje
Siekiera motyka. W Castoramie.
miecz? Miecz? W Castoramie?
Żarcik.
Dzięki.
Proszę. O kurde! Tu był podpalacz. Panie podpalaczu?
A mi się nie chce tutaj zwalczać tych pospalaczy. O, kolejny kucyk! Nie, to jest dziki koń.
Jesteś przy sklepie AGD?
A ja nie wiem, gdzie jest sklep AGD.
Wiesz, że dasz... Wiesz, że gdzieś... Wiesz...
On mnie nie lubi widocznie. O, już pewnie polubił, tylko nie mam tego. Nie mam siodła. O, jest drabina, mogę wejść na górę. Ale w sumie mi nic to nie daje. O kurde.
O.
Gdzie kupić miecz?
Nieważne, co napisałem.
Kurde, wiesz, że tak na YouTube'a leci? A może każdy to obejrzeć?
Wiem.
O, widzę cię. Gitara siema.
Gitara.
Kurde, nie mogę cię bić. Sklep GSM!
Patrz, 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 co tu jest.
<gasps> Telefony!
No telefony!
Samsung, LG, Nokia, Sony.
APAP!
Ja ci zaraz dam apapa, ty. Ty kurna, czemu ja ci nie mogę?
Ale patrz, tu jest APAP! Patrz, tu jest APAP, tu jest APAP! Tu jest APAP!
Dobra, ja chcę Samsunga. Ile kosztuje? 800. Każdy kosztuje 800. Nawet Nokia kosztuje 800. No super, a każdy wygląda jak iPhone. Jeszcze jest Sagem jakiś. Sony Ericsson? Ja nie mogę.
Ale tu, ja kiedyś miałem telefon na jednym świecie, to znaczy na krainie MC i słuchaj, wiesz, jakie to jest badziewne?
Ja muszę w ogóle w portfelu mieć.
Da się tylko do fast fooda, do hotelu i tak dalej.
Tutaj? Tutaj?
Ale gdzie?
No na tym serwerze?
Nie, no nie wiem, jak na tym serwerze są te telefony.
No właśnie.
O, ciekawe, co oni mówią.
Właśnie nic.
Jesteś cwaniak, daj piątaka. Jesteś cwaniak, daj piątaka, spadaj.
A tu jest inny jeszcze mieszkaniec taki ten, różowy.
Czekaj, ej, chodź do tego dziwnego budynku.
Jesteś cwaniak, daj piątaka, gitara siema, dobra, nie. Gdzie się kupuje miecz? Gdzie się kupuje miecz?
Daj, ja ci pokażę. Ja